Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat najbardziej oczekiwanego wieżowca w Warszawie. Chodzi o wieżowiec przy ulicy Złotej czterdzieści osiem na pięćdziesiąt cztery. Wysokościowiec powstać ma w miejsce sławnego hotelu Mercure Warszawa Centrum. Lokalizacja przyszłego wieżowca będzie znakomita, ponieważ powstanie w ścisłym centrum Warszawy, niedaleko Pałacu Kultury i Nauki, Złotych Tarasów czy Dworca Centralnego. O planach budowy wieżowca mówi się już od wielu lat. Jednak coraz to kolejne wieści coraz bardziej uprawdopodobniają jego powstanie. Zapraszam Was do szerszego omówienia pomysłu realizacji wieżowca przy ulicy Złotej. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo pomoże w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu warszawa nasze miasto kropka p l pod tytułem Wielka inwestycja w centrum Warszawy. Nowy wieżowiec będzie wyższy od Pałacu Kultury. Zastąpi kultowy hotel autorstwa pana Michała Mieszko-Skorupka oraz artykuł na portalu urbanity kropka p l pod tytułem Miał być trzystumetrowy drapacz chmur w centrum Warszawy. Jest zgoda na nieco mniejszy wieżowiec autorstwa pana Bartosza Motorka. Wieżowiec przy ulicy Złotej czterdzieści osiem na pięćdziesiąt cztery budzi ogromne zainteresowanie wśród fanów drapaczy chmur w naszym kraju. Trudno się dziwić, ponieważ początkowe plany mówiły o tym, że wieżowiec ten będzie najwyższym w stolicy. Plany jednak się nieco zmieniły, ale nadal wieżowiec będzie robił ogromne wrażenie, ponieważ jego wysokość sięgnie dwustu czterdziestu metrów. Budowa wieżowca budzi też trochę emocji, ponieważ zburzony musi zostać popularny hotel Mercure. Mówi się też o tym, że z pomysłu budowy wieżowca nie są zachwyceni osoby zarządzające Złotą czterdzieści cztery, czyli popularnym żaglem, który jest najbardziej znanym apartamentowcem w Polsce. Budowa wieżowca przy Złotej czterdzieści osiem to niezwykle ciekawy projekt, który postaram się w szczegółach Wam opisać. Pierwsze plany mówiły nawet o tym, że drapacz chmur będzie miał trzysta metrów wysokości. Jednak z biegiem czasu wysokość wieżowca stale zmniejszano, aż w końcu miasto wydało zgodę na budowę dwustuczterdziestometrowego wieżowca wraz z iglicą. Z tym, że do dachu wieżowiec przy Złotej będzie sięgał stu dziewięćdziesięciu metrów. Pomysłodawcą i właścicielem nowego wieżowca będzie firma Orbis. Planuje ona wybudować wieżowiec na działce u zbiegu ulicy Złotej i Alei Jana Pawła drugiego. Pierwotny projekt zakładał wzniesienie trzystumetrowego obiektu. Stołeczny ratusz określił jednak gabaryty inwestycji, dając zielone światło na drapacz chmur niższy o sześćdziesiąt metrów. Nie zmieni to jednak faktu, że budynek będzie wyższy od Pałacu Kultury i Nauki, którego wysokość to dwieście trzydzieści siedem metrów. Jak informuje portal warszawa nasze miasto kropka p l, w planach jest budowa dwóch konstrukcji. Od strony wieżowca Złota czterdzieści cztery powstać ma budynek o wysokości trzydziestu jeden metrów.
Z kolei na rogu Alei Jana Pawła drugiego wzniesiony zostanie obiekt liczący sto osiemdziesiąt metrów. Projekt zakłada także realizację przeszklonego trzonu z windami panoramicznymi, który ma mierzyć sto dziewięćdziesiąt metrów. Całość uzupełni pięćdziesięciometrowa iglica. Wysokość całkowita drapacza chmur sięgnie więc dwustu czterdziestu metrów. Inwestycja pod adresem Złota czterdzieści osiem na pięćdziesiąt cztery zaoferuje około sześćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych powierzchni biurowej oraz dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych przestrzeni przeznaczonej pod hotel. Na parterze obiektu znajdą się lokale handlowo-usługowe, a pod ziemią parking, przeznaczony jedynie dla czterdziestu pięciu samochodów. Jak informuje materiał źródłowy, warto podkreślić, że w miejscu, w którym ma zostać wzniesiony wieżowiec, działa aktualnie jeden z najsłynniejszych hoteli znajdujących się w centrum Warszawy, czyli Hotel Mercure. Obiekt, którego historia sięga końca lat osiemdziesiątych ubiegłego stulecia, pierwotnie działał pod szyldem Holiday. Warto zaznaczyć, że wieżowiec wzbudza też trochę kontrowersji z powodu jego usytuowania niedaleko apartamentowca Złota czterdzieści cztery. Odległość od budynku miałaby wynosić tylko paręnaście metrów, co jest bardzo niewielkim dystansem, patrząc na tak wysokie wieżowce. Istnieje spore prawdopodobieństwo tego, że nowy wieżowiec przysłoniłby widok na panoramę miasta właścicielom penthouse'ów, które zlokalizowane są w wieżowcu przy Złotej czterdzieści cztery, co może budzić protesty właścicieli, choć może okazać się, że wieżowiec zostanie wybudowany w taki sposób, aby jak najbardziej współgrać z popularnym żaglem. A kiedy może rozpocząć się budowa wieżowca? Jak informuje portal urbanity kropka p l. Najprawdopodobniej na rozpoczęcie budowy dwustuczterdziestometrowego wieżowca w miejsce hotelu Mercure Warszawa Centrum przyjdzie jeszcze długo poczekać. Jak poinformowali portal Property Insider przedstawiciele Orbisu, obecnie budynek hotelowy przechodzi kompleksową modernizację, która ukończona będzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Kwestia budowy wieżowca jest więc rozważana w perspektywie długoterminowej. Projekt, który pokazany jest na wizualizacjach wieżowca, najprawdopodobniej zostanie nieco zmieniony. Wieżowiec będzie niższy niż planowano, ponieważ do dachu będzie miał mniej niż dwieście metrów wysokości, z iglicą sięgającą dwustu czterdziestu metrów. Tak więc projekt musi zostać zmieniony, ale najprawdopodobniej może mieć wiele wspólnego ze starymi wizualizacjami. Wieżowiec w tym miejscu jeszcze bardziej zagęści infrastrukturę wysokościową w okolicy. Wieżowiec powstanie tuż przy słynnym żaglu, czyli apartamentowcu Złota czterdzieści cztery.
Niektórzy obawiają się, że wieżowiec Orbisu może przysłonić widok na panoramę miasta właścicielom penthouse'ów przy Złotej czterdzieści cztery. Jednak na razie nie ma oficjalnych protestów przeciwko budowie wieżowca ze strony właściciela apartamentowca. W otoczeniu nowego wieżowca Orbisu znajdzie się również dworzec centralny i najwyższy budynek w Unii Europejskiej, czyli Warsaw Tower. Można powiedzieć, że budynki będą ze sobą sąsiadować, a oddzielać się od siebie będzie wyłącznie ulica. Wieżowiec ten jest niezwykle ciekawym projektem, jednak będziemy musieli na niego zaczekać jeszcze kilka lat. Wyburzony będzie musiał zostać hotel Mercure, a to raczej perspektywa dość odległa. Według mnie tak wysoki wieżowiec w tej lokalizacji idealnie wpasowałby się w klimat okolicy. Niedaleko znajduje się Warsaw Tower czy Złota czterdzieści cztery, a więc bardzo wysokie budynki. Szkoda tylko, że wieżowiec nie powstanie szybciej niż za kilka lat i że nie będzie tak wysoki, jak zakładały to jego pierwsze projekty. Ogólnie miasto stołeczne Warszawa w ostatnich latach rzadko dopuszcza nawet realizację wieżowców powyżej dwustu metrów wysokości. Co za tym idzie, i tak będzie to jeden z najwyższych wieżowców, jaki powstaną w Warszawie w perspektywie najbliższych lat. Jestem ciekawy, co wy uważacie na temat wieżowca przy ulicy Złotej czterdzieści osiem na pięćdziesiąt cztery. Podoba wam się ten projekt? Czy waszym zdaniem też mógłby być wyższy? Proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia filmu na temat modernizacji linii średnicowej w Warszawie. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.